Witamy na kanale N D Polska Życie po śmierci, gdzie dzielimy się doświadczeniami bliskimi śmierci ludzi, którzy opowiadają o odwiedzeniu drugiej strony i o ich stamtąd powrocie. Dzisiejsze N D E jest autorstwa Jayne. Oto jej doświadczenie. Podczas porodu przeżyłam coś, co teraz nazywamy doświadczeniem bliskim śmierci. Czułam, jak moja dusza, myślę, że ta nazwa jest równie dobra jak każda inna, wychodziła z mojej klatki piersiowej przez głowę i wychodziła przez czubek głowy. Czułam ją, czułam jej ruch i słyszałam jej dźwięk. Stałam się szumem, a potem znalazłam się w ciemnej przestrzeni, w której nie wiedziałam, co się dzieje, ale wiedziałam, że coś tu nie jest normalne. Jednak nie miałam pojęcia, co to było. Nagle znalazłam się w szarej mgle i zdałam sobie sprawę, że to, co się dzieje, to to, że jestem martwa. Umarłam, ale wciąż żyłam. I byłam tak bardzo wdzięczna, że moje serce prawie nie pękło, ponieważ zawsze miałam nadzieję, że istnieje życie pozagrobowe, ale nie miałam o tym pojęcia. I oto tu byłam. Wiedziałam, że nie żyję, a jednak żyłam i zaczęłam dziękować. Dzięki Bogu, że tak to wszystko zostało skonstruowane. Wciąż idziemy naprzód. I kiedy wyrażałam wszystkie te uczucia miłości, dziękczynienia, szara mgła zamieniła się w ogromne białe światło. I nie było to statyczne światło jak reflektor na scenie. To było dynamiczne światło. W jakiś sposób działy się w nim różne rzeczy. Nie miałam pojęcia, co to było, dopóki światło nie zbliżyło się do mnie i nie przyciągnęło mnie. I był punkt, w którym światło i ja staliśmy się jednym, a przynajmniej tak mi się wydawało. Światło składało się z miłości, której nie potrafię nawet opisać. Bez względu na to, jak bardzo się staram, nie znajduję słów, aby opisać ten rodzaj światła, ten rodzaj miłości. Miłość powiedziała do mnie bez słów. Jesteś moją ukochaną duszą. Kocham cię całym sercem. Kocham cię bezwarunkowo. Jesteś dla mnie bezcenna. Jak powiedziałam, to było dynamiczne. To nie było spokojne, ale to była dynamiczna sytuacja między światłem a mną. I zaczęłam odczuwać ekstazę. Siła tego światła była taka, że cokolwiek było we mnie, reagowało i wznosiło się coraz wyżej i wyżej. Wyżej i wyżej. Aż w pewnym momencie poczułam, że jestem wtulona w światło i to właśnie pokój był jego częścią, ponieważ było to najwspanialsze uczucie spokoju, jakiego kiedykolwiek doświadczyłam.
Pozwoliłam sobie odejść. Użyję tutaj słowa unosić się przez chwilę w tej miłości i w tym świetle. Ale to nie był koniec. Nagle to, co określę jako blok wiedzy, weszło w moją istotę i zaczęłam nagle wiedzieć rzeczy, których nie wiedziałam. Było to podawane do mnie tak, jakbym była stacją odbiorczą. Nie miałam własnych myśli, gdy to się działo, a to, co mi przekazywano, bo to było to, że jestem nieśmiertelną istotą, że zawsze istniałam, że zawsze będę istniała. Jestem wieczna, jestem niezniszczalna. Nie może wydarzyć się nic, co mogłoby zmieść mnie z powierzchni ziemi lub z jakiegokolwiek innego miejsca. I wiedziałam, że to była prawda. Nie wątpiłam w nic, co dawało mi światło, ponieważ gdzieś wewnątrz mnie wiedziałam. Światło było i nie myślałam, och, światło jest Bogiem. Nie, nie myślałam tak. Po prostu czułam, że światło pochodzi od Boga. Miałam doznania, ale nie myśli. I wiedziałam, że cokolwiek dawało mi światło, było absolutną prawdą i unosiłam się z tą świadomością mojej niezniszczalności i mojej wieczności, czując, że jestem tulona i kochana poza jakimkolwiek systemem wierzeń, które kiedykolwiek spotkałam na mojej ścieżce. I nagle zstąpił na mnie drugi blok wiedzy. I to, co wiedziałam w ramach drugiego bloku wiedzy, to to, że świat jest doskonały. A kiedy mówię świat, mam na myśli całość, naprawdę całość. Wszystko jest doskonałe i wyraźnie pamiętam słowa, które nadeszły. I było to, że świat działa zgodnie z doskonałym planem, a plan jest realizowany w swojej doskonałości. I wiedziałam, że to prawda. Wiedziałam, że to wszystko prawda. Przebywałam w tym uczuciu przez jakiś czas, wiedząc, że wszystkie rzeczy, które uważamy za okrutne i straszne, i wszystkie wojny, które się toczą, są w jakiś sposób częścią doskonałego planu. To część tego, co Bóg opracowuje i że ja nie muszę się o to osobiście martwić. Nawet jeśli się coś dzieje z tym na ziemi. A to dlatego, że żyjemy tu na ziemi na razie, ale tak naprawdę nie musiałam się o nic martwić. Wszystko zostało zaplanowane i jest doskonałe. Tak więc przez chwilę znów pozostałam w tym świetle. I tak naprawdę ekstaza, błogość nigdy się nie kończyły. Trwała i trwała, aż dotarłam do punktu, w którym po raz pierwszy pomyślałam. Nie wiem, jak długo jeszcze mogę to znieść, zanim się rozpadnę. I w tym momencie, gdy to pomyślałam, intensywność światła zaczęła się zmniejszać. Intensywność mojej własnej ekstazy również zaczęła się zmniejszać. Wszystko obniżyło się do poziomu, z którym mogłam sobie poradzić. I nagle pomyślałam, nie wiem, co się dzieje, nie wiem, gdzie jestem, nie pamiętam, co się stało. Nie wiem, czy byłam w tym świetle przez pięć minut, pięć lat czy sto lat.
Następnie znalazłam się na tej niesamowicie fantastycznej, pięknej i zielonej łące. Było tam złote światło, piękniejsze niż nasze światło tutaj na ziemi. Jednak nie było to wielkie białe światło, w którym byłam jednością z nim. Stałam tam, patrząc na rzeczy, których nigdy wcześniej nie widziałam. Nie widziałam tych kolorów, wiele kolorów, które miały te rośliny. Nie były one w kolorach, które znałam. Wszystko na tej łące było pięknie kolorowe. Krzewy, kwitnące rośliny, to była czysta esencja piękna. Widziałam światło świecące z każdej rzeczy, która rosła. Nie pojawiało się ono na nich z zewnętrznego źródła, ale pochodziło z wnętrza roślin i manifestowało się jako czarujące światło. Tak więc przez chwilę podziwiałam całe to piękno i czułam się wspaniale. Tak, wspaniale to chyba dobre słowo. W końcu spojrzałam w górę i zobaczyłam w odległości chyba pięciuset metrów niskie wzgórze. Na tym wzgórzu było może osiemnaście, dziewiętnaście, najwyżej dwadzieścia osób, nie liczyłam ich, mówię to w przybliżeniu. Ci ludzie mieli na sobie bardzo proste ubrania, nic wymyślnego, tylko proste szaty i wszystkie te kolory. Właściwie była para, dwoje lub troje w bieli. Reszta była ubrana w te fantastyczne kolory i wydawali się stać w małych grupkach, czekając na coś. Teraz myślę o nich jako o pomocnikach. Myślę, że czekali na ludzi takich jak ja, którzy się potknęli. W chwili, gdy pomyślałam, chcę tam być, chcę porozmawiać z tymi ludźmi, znalazłam się tam. Nie musiałam iść pięćset metrów ani wspinać się na niewielkie wzniesienie. Grupa trzech lub czterech mężczyzn szła w moim kierunku. Jeden mężczyzna był tym, z którym prowadziłam wszystkie rozmowy. Był naprawdę dużo wyższy od pozostałych. Gdybym miała zgadywać, powiedziałabym, że mógł mieć około sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć lat. Miał łysą głowę i białe włosy po bokach i z tyłu. Miał najpiękniejszą twarz, jaką kiedykolwiek widziałam. Była w niej cała mądrość, całe współczucie, cała miłość i zrozumienie. Od chwili, gdy na niego spojrzałam, wiedziałam, że cokolwiek mi powie, będzie prawdą. Nie miałam pojęcia, kim był. Nic we mnie nie myślało, że był Jezusem, Bogiem, Piotrem czy Pawłem. Był bezimienny, ale był jakimś duchowym autorytetem. Jego szata była fioletowa i muszę wam powiedzieć, że nie rozmawialiśmy słowami. Musiałam mieć tylko zalążek tego, co zamierzałam powiedzieć, a on rozumiał to natychmiast, bez konieczności zastanawiania się nad poszczególnymi słowami. Pierwszą rzeczą, jaką mu powiedziałam, było: wiem, co się stało, rozumiem, że nie żyję. A on bez słów mentalnie przekazał mi: tak, ale nie zostaniesz tutaj. To jeszcze nie twój czas, abyś tu została.
A ja powiedziałam, jest coś, o co chcę cię zapytać. Spotkałam tylko piękno i miłość, o których istnieniu nawet nie wiedziałam. Wszystko, przez co przeszłam, było doskonałe, piękne i pełne miłości. Grzechów, miałam wtedy zaledwie dwadzieścia trzy lata, nie nagromadziłam wiele, ale wiem o zdaniu kochaj bliźniego swego i nie kłam. I tego typu rzeczach. I zawsze czułam, że trzeba za nie zapłacić. Pamiętam moje pierwsze uczucie złamania przykazania. Spadłam z roweru i powiedziałam Jezus, kiedy upadłam. I pomyślałam w tym momencie, że wypowiedziałam imię Pana nadaremno. Czekałam, aż spadnie na mnie jakiś grom, ale nic się nie stało i w końcu wstałam i pomyślałam. Och, myślę, że to nie dotyczy dzieci. Miałam wtedy zaledwie siedem lat. Zapytałam go więc, a co z moimi grzechami? Odpowiedział mi, że nie ma grzechów, nie w sposób, w jaki pojmujemy je na ziemi. Powiedział mi, że jedyną rzeczą, która się tutaj liczy, jest to, co myślisz, i zadał mi pytanie. Zapytał mnie, co jest w moim sercu i w jakiś sposób, którego nigdy nie będę w stanie zrozumieć ani opisać, mogłam przez kilka sekund zajrzeć do mojej duszy. Myślę, że dotarłam do najgłębszej części mnie samej. Mówią, że serce jest drzwiami do duszy. Tam właśnie poszłam i ujrzałam swój własny rdzeń. I to była miłość, doskonała miłość. To była właśnie ta rzecz, w której byłam zanurzona. Światło było rdzeniem mnie. I wiedziałam, że to nie jest tylko rdzeń mnie. To był rdzeń wszystkich istot ludzkich. To był sposób, w jaki jesteśmy stworzeni na obraz Boga. To jest ta część, w której sami jesteśmy spokojem Boga, czyli tym, kim naprawdę jesteśmy. Pamiętam, że pomyślałam, oczywiście, oczywiście, wiedziałam o tym, jak mogłam o tym zapomnieć? A potem zapytałam go, cóż, skoro nie mogę tu zostać, skoro muszę wracać, czy możesz mi powiedzieć, czym jest to całe stworzenie, ta cała kreacja? O co w tym wszystkim chodzi? Odpowiedział mi i przykro mi, ale nie mogę wam tego przekazać. Powiedział mi to tak prosto. To było nie więcej niż trzy lub cztery zdania, które całkowicie zrozumiałam i powiedziałam, czy mogę zabrać to wszystko ze sobą, skoro nie mogę tu zostać? Czy mogę zabrać ze sobą wszystko to, czego się tu nauczyłam? Ponieważ jest tak wiele osób, którym chcę o tym wszystkim opowiedzieć. Powiedział mi, że mogę zabrać ze sobą wszystko z wyjątkiem odpowiedzi na ostatnie pytanie, którego nie będę w stanie zapamiętać. W tym momencie wszystko stało się znowu czarne.
Usłyszałam niesamowicie głośny i nieprzyjemny dźwięk, irytujący dźwięk. Brzmiało to tak, jakby ktoś chwycił drzwiczki piekarnika i postanowił trzasnąć nimi tak mocno, tak mocno jak tylko mógł, a to było po prostu bang, bang, bang. Wkrótce się skończyło i nastała cisza. Potem usłyszałam elektroniczne kliknięcie w moim uchu. Do dzisiaj zastanawiam się, co to było i czytałam kilka razy w przeciągu ostatnich kilku lat o ludziach i ich N D E, którzy na końcu słyszeli podobne kliknięcie i czuli, jak ciało duchowe zestraja się z ich ciałem fizycznym. Nie czułam tego wszystkiego, ale usłyszałam kliknięcie i obudziłam się, aby odkryć, że mój lekarz mnie zabija. Trzymał dłoń zwiniętą w pięść i robił z moim mostkiem takie rzeczy, które sprawiły, że poczułam się jak: co ty ze mną wyprawiasz? Urodziłam już poprzednie dziecko i nikt nigdy nie robił mi czegoś takiego. Powiedziałam lekarce, nie chcę być niegrzeczna, ale chciałabym, żeby pani przestała. A ona powiedziała, w porządku, zrobię to, z małym uśmiechem, bardzo małym uśmiechem na twarzy. Nie miałam pojęcia, czym jest zewnętrzny masaż serca i dlatego nie wiedziałam, co ona robiła. Była dobrą przyjaciółką mojej mamy i myślałam, że nie mogę jej powiedzieć, co się ze mną stało. Nie mogę zadawać jej pytań, nie odważę się, bo pomyśli, że miałam jakąś zapaść poporodową, a mama i tata też tak pomyślą. Od tego momentu nie pamiętam zbyt wiele z tego, kiedy wróciłam na ziemię. Byłam bardziej na zewnątrz niż wewnątrz. Nie w świecie duchowym, ale poza światem fizycznym. Pamiętam, kiedy lekarka weszła do pokoju i zapytała, jak się czujesz? Czuję się dobrze. Przez chwilę było mi trochę ciężko, ale teraz jest wszystko dobrze i ty też jesteś w porządku. Również dziecko ma się dobrze. Powiedziała to samemu mojemu mężowi, kiedy wyszła z nim na korytarz. Ale potem poszła trochę dalej. Powiedziała, że przez chwilę myślała, że mnie straciła, ale teraz wszystko jest w porządku i dziecko też czuje się dobrze. Mój mąż nie zadawał pytań, ponieważ nie chciał słyszeć żadnych złych wiadomości. Chciał tylko usłyszeć, że ze mną i z dzieckiem wszystko było w porządku. I to była jedyna informacja, która go interesowała. Tak więc nigdy nie byłam w stanie z nim o tym porozmawiać. Zachowałam to doświadczenie dla siebie przez dwadzieścia trzy lata, zanim Raymond Moody napisał swoją książkę. Nie potrafię nawet opisać, jakich uczuć doznawałam, czytając tę książkę. Przez cały czas płakałam rzewnymi łzami.
Po raz pierwszy zdałam sobie sprawę, że nie byłam jedyną osobą na ziemi, która przeżyła takie doświadczenie. To, które on nazwał doświadczeniem bliskim śmierci. Przez dwadzieścia trzy lata myślałam, że to tylko ja i nie wiedziałam, co powinnam zrobić. I w końcu zrozumiałam, że powinnam rozpowszechnić moje doświadczenie. Ale nie wtedy. Po prostu to nie był dobry czas na to. Myślę, że moje doświadczenie zostałoby wyśmiane i wyszydzone. Nie było we mnie nic, co czułoby, że to właściwy czas, aby zacząć rozmawiać o tym z ludźmi. Opowiedziałam o wszystkim mojemu mężowi, a on w błogosławiony sposób powiedział mi: kochanie, nie rozumiem tego bardziej niż ty, ale wiem, że jeśli mówisz, że to coś się wydarzyło, to to jest prawda. I to mi wystarczyło. Dziękujemy za wysłuchanie. Kończymy prezentem dla Ciebie. Cytatem z Pierre Teilharda de Chardin. Radość jest nieomylnym znakiem obecności Boga.